Krajobraz wysokogórski Tatr. W Polsce jedną krainą, w której występuje krajobraz wysokogórski, są Tatry, część łańcucha Karpat. Tatry w granicach Polski zostały podzielone na Tatry Wysokie i Tatry Zachodnie. Obie te części różnią się wyglądem oraz budową oraz rodzajem budujących je skał. Tutaj mamy góry i tu mamy Tatry. W Tatrach Wysokich. Tatry Wysokie są zbudowane głównie ze skał granitowych. Granit odznacza się większą odpornością na niszczące działanie wody, niskiej temperatury i wiatru od innych rodzajów skał. Dzięki temu Tatry Wysokie stanowią najwyższą część Tatr i najwyższe pasmo górskie w Polsce. Mapa ogólnogeograficzna Tatr. Widzimy dużo koloru czerwonego, czyli mamy duże wysokości, tak? Mamy tak gdzieś Zakopane, mamy Tatry Zachodnie i Tatry Wysokie. Z takich najważniejszych rzeczy mamy doliny, Dolina Chochołowska, Dolina Kościeliska, Dolina Suchej Wody, Dolina Roztoki. Bardzo fajna nazwa, Dolina Suchej Wody, bardzo mi się podoba. I mamy tutaj wąwozy, góry, jaskinie pozaznaczane, tak? Mamy znaczek na jaskinie, na przełęcze, na punkty wysokościowe. Tu mamy Tatry. To nazywa się grań, to jest turnia, to jest żleb, takie wyżlebione, wyżłobione powiedzmy, i stożek piragowy. A o tym wszystkim będzie. A to mamy granit. Granit to skała powstała głęboko pod ziemią. Najczęściej ma barwę jasno-szarą, a minerały, które go tworzą, są widoczne gołym okiem. Krajobraz wysokogórski Tatr Wysokich charakteryzuje się dużymi wysokościami względnymi, powyżej 1000 metrów i bezwzględnymi, ponad 200 metrów nad poziomem morza. Głębokimi dolinami, stromymi stokami, bardzo ubogą roślinnością lub zupełnym jej brakiem w najwyższych partiach gór, występowaniem charakterystycznych form skalnych, takich jak ostre szczyty, czyli turnie. Mamy turnie, taki ostry szczyt nazywa się turnią, wąskie grzbiety, czyli granie, to jest grań, oraz pionowe zagłębienia, czyli żleby. Tu mamy taki żleb, kiepsko go oczywiście widać, ale jest. Tak, oraz usypiska odłamów skalnych u stóp żlebów, nazywane stożkami piragowymi lub piragami. Tu mamy ten stożek piragowy, bo to się spłukało stąd, tu się osadziło, tak? W skalistym krajobrazie Tatr Wysokich wyróżniają się jeziora górskie zwane stawami. Największym z nich jest Morskie Oko. Leży ono u podnóża Rysów, najwyższego szczytu w Polsce, 2490 metrów nad poziomem morza. W Tatrach Wysokich ciągną się w dół długie i malownicze doliny o zaokrąglonych dnach, np. Dolina Rybiego Potoku lub Dolina Pięciu Stawów Polskich. Zostały one utworzone przez lodowce górskie, które istniały w Tatrach kilkadziesiąt tysięcy lat temu.
Czerwone wierchy mają rozległe i zaokrąglone wierzchołki, charakterystyczne dla Tatr Zachodnich. I autentycznie piękny kolor. W Tatrach Zachodnich. Tatry Zachodnie są zbudowane głównie ze skał wapiennych, mniej odpornych na niszczenie niż skały granitowe. Z tego powodu to pasmo jest niższe niż Tatry Wysokie. Jego wzniesienia mają zaokrąglone wierzchołki, a stoki są mniej strome. W skałach wapiennych woda wydrążyła wiele jaskiń i podziemnych korytarzy. Znajdująca się tam wielka jaskinia śnieżna jest najgłębszą i najdłuższą jaskinią w Polsce. Jej długość wynosi prawie 24 km. Do najpiękniejszych miejsc w Tatrach Zachodnich należą doliny ukształtowane przez lodowce, Dolina Chochołowska i Dolina Kościeliska. Tutaj one były. Dolina Chochołowska i Dolina Kościeliska, między nimi jaskinia Mylna. Zmienność pogody w Tatrach. Gdy wybieramy się w Tatry, musimy pamiętać, że nawet w ciepły, słoneczny dzień w szczytowych partiach gór może być zimno i może padać deszcz. Dzieje się tak dlatego, że wraz ze wzrostem wysokości nad poziomem morza zmienia się m.in. temperatura powietrza. Obniża się około 0,6 stopnia Celsjusza co 100 metrów. Opady im wyżej, tym są obfitsze. Wiatr w wysokich partiach gór wieje mocniej niż u podnóży. W Tatrach czasami wieje halny. Ten silny, ciepły i suchy wiatr wieje z południa. Zimą przynosi ocieplenie, co powoduje gwałtowne topnienie śniegu. Halny pojawia się w Tatrach kilkadziesiąt razy w roku i czasami osiąga olbrzymią prędkość. W 1968 roku na Kasprowym Wierchu porywy halnego osiągnęły rekordową prędkość 288 km na godzinę. Piętra roślinności w Tatrach. Spadek temperatury powietrza, a także coraz surowsze warunki zmieniające się wraz ze wzrostem wysokości powodują, że roślinność porastająca Tatry układa się piętrowo. I zaczniemy sobie od dołu. Podnóże. To najniżej położone piętro. Obecnie jest zajęte przez pola uprawne i pastwiska. W przeszłości rosły tu lasy liściaste, które niemal całkowicie wycięto. Czy tam mniej więcej do 700 metrów nad poziomem morza. Regiel dolny. Tworzą lasy mieszane. W ich skład wchodzą przede wszystkim buki i świerki, czyli mniej więcej do 1250 metrów nad poziomem morza. Regiel górny. Porastają odporne na zimno świerki. W tym piętrze występuje także charakterystyczna dla Tatr sosna limba. Mamy tutaj do 1550 metrów. Piętro kosodrzewiny. Składa się głównie z krzewiastej sosny, zwanej właśnie kosodrzewiną, gdzieniegdzie rosną niskie jarzębiny. Jak tę kosodrzewinę widać. Do 1800 metrów nad poziomem morza. Hale to inaczej górskie łąki. Warstwa gleby jest zbyt cienka i panują zbyt surowe warunki, by mogły tu rosnąć drzewa i krzewy. Wśród roślin przeważają trawy. Jest to do 2300 metrów nad poziomem morza. Turnie to najwyższe piętro górskie. Jest tu bardzo zimno i wiecznie, tylko gdzieniegdzie gleba przykrywa skały. Rosną tutaj między innymi mchy oraz dzwonki alpejskie.
Dziedzictwo przyrodnicze Tatr. Urozmaicona rzeźba terenu, znaczne wysokości bezwzględne oraz surowe warunki pogodowe sprawiają, że przyroda Tatr jest wyjątkowa. Aby ją chronić, utworzono Tatrzański Park Narodowy. Gatunkiem bardzo rzadkiej i chronionej rośliny jest sosna limba. Sosna limba występuje wyłącznie w Europie. Ze zwierząt ochroną zostały objęte świstaki i kozice. W Tatrach żyją też niedźwiedzie brunatne, wilki, rysie, jelenie i gronostaje oraz liczne gatunki ptaków, m.in. orły przednie i orliki krzykliwe. Górskie potoki to miejsca występowania pstrągów potokowych. Kozice żyją w najwyższych partiach Tatr. Życie i zwyczaje mieszkańców Podhala. Tatry są częścią Podhala, jednego z regionów kulturowych Polski. Jego rdzenni mieszkańcy, czyli górale podhalańscy, trudnili się przed laty głównie wypasaniem owiec i w niewielkim stopniu uprawą ziemi. Obecnie zajmują się przede wszystkim obsługą turystów, którzy bardzo licznie odwiedzają Tatry. Pracują w hotelach, prowadzą pensjonaty i restauracje oraz wożą przyjezdnych busami i dorożkami. Górale podhalańscy są wierni swoim zwyczajom. Podczas świąt i uroczystości noszą charakterystyczne stroje. Często posługują się też swoją gwarą. Góralskie domostwa były niegdyś budowane z drzewa świerkowego. Dziś używa się innych materiałów, ale w dalszym ciągu domy mają charakterystyczną konstrukcję. Solidne ściany i strome dachy, z których zimą łatwo zsuwa się śnieg. Charakterystycznymi elementami strojów górali podhalańskich są zdobione haftem spodnie, szerokie spódnice oraz buty kierpce. Zbudowana na początku XX wieku kaplica na Jaszczurówce jest przykładem budownictwa zakopiańskiego typowego dla Podhala. Potrawy tradycyjnej góralskiej kuchni mają niepowtarzalny smak. Do najpopularniejszych należą kwasica, czyli zupa z kwaszonej kapusty oraz oscypek, ser wytwarzany z owczego mleka. Turystyka zmienia krajobraz Tatr. Tatry są jednym z najpopularniejszych miejsc wypoczynku i turystyki w Polsce. Co roku Zakopane i jego okolice odwiedza ponad milion turystów. Tak duża liczba ludzi powoduje znaczne zmiany w środowisku. Przykładami negatywnego wpływu człowieka na środowisko Tatr są rozdeptywanie i zaśmiecanie szlaków turystycznych, zanieczyszczenie powietrza spalinami samochodowymi, niszczenie roślin i niepokojenie zwierząt, zbyt duża liczba hoteli i pensjonatów, których wygląd często nie nawiązuje do tradycyjnej górskiej architektury i po prostu szpeci krajobraz. To najważniejsze. W Tatrach Wysokich występuje krajobraz wysokogórski o charakterystycznych cechach, dużych wysokościach względnych i bezwzględnych, głębokich dolinach, stromych stokach, turniach, graniach, żlebach, piragach i ubogiej roślinności w najwyższej partii gór. Tatry Zachodnie, zbudowane ze skał wapiennych, są niższe niż Tatry Wysokie. Ich wzniesienia mają zaokrąglone wierzchołki i mniej strome stoki. W górach wraz ze wzrostem wysokości jest coraz zimniej. Co 100 metrów temperatura powietrza obniża się mniej więcej o 0,6 stopnia Celsjusza. W Tatrach wyróżniamy następujące piętra roślinności: podgórze, regiel dolny, regiel górny, piętro kosodrzewiny, hale, turnie. Na dziedzictwo przyrodnicze Tatr składają się zróżnicowany krajobraz gór oraz różnorodność świata roślin i zwierząt. Mieszkańcy Tatr i okolic, czyli górale podhalańscy, zachowali tradycyjne stroje i zwyczaje, a ich domy mają charakterystyczny wygląd.